Pozdrawiam Was, drodzy przyjaciele. Zwracam uwagę na najczęstsze awarie i awarie, które występują w Mitsubishi Pajero II. Dzielą się na pełne Super Select i po prostu 4WD, czyli stacjonarne w niepełnym wymiarze godzin. Każda skrzynia rozdzielcza jest dostępna w dwóch wersjach, dużej i małej, dla odpowiednich skrzyń biegów i tylnych osi. Prostszy w konstrukcji częściowy napęd na cztery koła nie jest jednak całkowicie pozbawiony usterek, ponieważ tutaj połączenie osi przedniej osi sterowane jest za pomocą pneumatyki, z wyjątkiem rzadkich, budżetowych wersji czysto mechanicznych. Układ nie jest bardzo skomplikowany, do siłownika dostarczane jest podciśnienie z pompy próżniowej w silnikach diesla lub z kolektora przez zbiornik próżniowy i parę siłowników. Wszystkim zarządza para czujników i jednostka sterująca. Jednak na starszych komputerach występuje wiele usterek. Jeśli kontrolka napędu na wszystkie koła miga podczas jazdy, zawsze oznacza to, że coś dzieje się nie tak. Urządzenie Super Select jest bardziej złożone, ma znacznie więcej czujników i elementów wykonawczych. Posiada także centralny mechanizm różnicowy, co oznacza, że oprócz trybów z napędem na tylną oś, prostym i zredukowanym trybem napędu na wszystkie koła, może także realizować stały napęd na wszystkie koła z centralnym blokowaniem. Standardowymi problemami u wszystkich dystrybutorów starszych samochodów są rozciągnięte łańcuchy, uszkodzenia łożysk i wycieki oleju. Ponadto we wszystkich skrzyniach rozdzielczych Pajero czujniki układu napędu na wszystkie koła powodują wiele problemów. Oprócz kontrolowania rzędów i blokad w skrzyniach rozdzielczych, Pajero może także sterować blokadami tylnej osi, które, tak, zgadliście, występują w kilku wersjach. Jest wersja podstawowa bez żadnej blokady, jest wersja automatyczna, ze sprzęgłem wiskotycznym LSD, jest też sztywna pneumatyczna. Naturalnie żywotność sprzęgła wiskotycznego jest ograniczona, a pneumatyka po prostu szwankuje, więc skuteczność blokowania maleje wraz z wiekiem. Wszystkie systemy należy sprawdzić przy zakupie. Jeśli samochód wydaje się działać, ale coś miga na desce rozdzielczej lub nie łączy się od razu, to koszt renowacji może być absurdalnie wysoki. W końcu nie potrzebujesz jeepa bez napędu na wszystkie koła, prawda? Z nimi też nie wszystko jest takie proste. Mechanika serii V5 M31 jest zdecydowanie niezawodna, połączona jest z dużą, trwalszą skrzynią rozdzielczą, a jej problemy sprowadzają się głównie do ubytków oleju i zużycia synchronizatorów drugiego i trzeciego biegu. Był używany standardowo z silnikami 2,8 i 3,5, ale występuje również z silnikiem 3.0 w samochodach po zmianie stylizacji. Ręczna skrzynia biegów serii V5 MT1 jest nieco słabsza, bardziej podatna na wycieki oleju, czasami gubi synchronizatory i sprzęgła na często używanych biegach, ale rzadko psuje się całkowicie.
Stosowany w silnikach 2,5 i 3,0 przed i po zmianie stylizacji. Starsze maszyny mogą mieć problemy z łożyskami i wałami, ale jest to bardziej prawdopodobna konsekwencja utraty oleju lub przedostania się wody niż problem związany wyłącznie z zasobami. Ta skrzynia jest połączona z małą skrzynią rozdzielczą, a przy silniku 3.0 jej zasoby mogą być już za krótkie. Ręczna skrzynia biegów V5 M21 występuje wyłącznie z czterocylindrowymi silnikami benzynowymi 2,4 i 2,6 i nie wytrzymuje nawet ich małej mocy. Uszkodzenia łożysk i wałów są powszechne, ale samochody z tymi silnikami są na ogół rzadkie, a ich wiek jest zwykle maksymalny. Można go połączyć tylko z małą skrzynią rozdzielczą, która nie stanowi zagrożenia w przypadku takich silników. Prawdopodobnie nie trzeba mówić, że w Pajero istnieje wiele odmian automatycznej skrzyni biegów. Czterobiegowy Aisin AW03-72L można spotkać głównie w najprostszych modyfikacjach Pajero drugi wagon z silnikiem 2 kwietnia do 1994 roku, a także w amerykańskim Montero 2, nawet z silnikami V6 3.0, które są dla niego wyraźnie zbędne. Automatyczna skrzynia biegów jest dobrze znana z Toyoty, montowana była w pick-upach Hilux z silnikami 2.0, 2.7, a także samochodach Creste Mark II Chaser, Crown i wielu innych modelach z silnikami o podobnej pojemności. I udowodniła, że jest znakomita. Jeśli nie zapomnisz o wymianie oleju i nie przegrzejesz się, może przejechać kilkaset tysięcy kilometrów. Ograniczenia zasobów wynikają głównie ze zużycia sprzęgieł, rzadziej z powodu utraty ciśnienia przez tłoki lub uszczelnienia sterownika hydraulicznego. Rzadko się brudzi, nawet przy standardowym okresie wymiany oleju co 60 tysięcy, ponieważ zamek silnika turbiny gazowej rzadko działa i mało się zużywa. Niemniej niezawodna jest automatyczna skrzynia biegów serii Aisin AE30-43 AW30-70LE. Te pudełka są być może bardziej niezawodne niż same maszyny. Zostały zainstalowane ze wszystkimi silnikami przed 2006 rokiem i jest to naprawdę doskonały automat. Pudełka były również używane w Toyotach i Lexusach, w szczególności w GS 430, LX 470, Cressidzie, tej samej Crown, Mark II i innych. Awaria ponownie najprawdopodobniej po nierealistycznym przebiegu lub poważnym przegrzaniu. Niezwykle trudno jest go wyłączyć w jakikolwiek inny sposób, wytrzymuje obciążenia nawet poważniejsze, niż jest w stanie wytworzyć nawet silnik 3,5. Automatyczne skrzynie biegów opracowane przez samo Mitsubishi, seria V4 A51, nie są już tak niezawodne jak Aisins ze starej serii, ale nadal są dość mocne. Prawie zawsze wytrzymuje do 200 tysięcy kilometrów, więcej nie jest już faktem. Oprócz ograniczeń czysto zasobów istnieją również problemy elektryczne z czujnikami i oka oraz zanieczyszczenie sterownika zaworu.
Żywotność okładzin blokujących silnik turbinowy jest duża, ale nie przekracza 250-300 tysięcy kilometrów. Występują głównie z silnikiem diesla 2,8 oraz w samochodach wyprodukowanych po 2000 roku z silnikiem 3,5 montowanych w Indiach. Pięciobiegowa V5 A51 wykonana jest w oparciu o czterobiegową skrzynię biegów i jest także rozwinięciem samego Mitsubishi. Pod względem niezawodności niewiele ustępuje swojemu poprzednikowi, ale samochód z nim jest zauważalnie bardziej ekonomiczny. Stosowany był głównie w samochodach z silnikami 3 maja wyprodukowanych po 1998 roku, a po zaprzestaniu produkcji Pajero 2 w Japonii, w samochodach montowanych regionalnie ze wszystkimi silnikami. Oprócz benzynowych 2 kwietnia serii 4G64, 3.06G72, 3 maja 6G74 i diesla 2 maja 4D56 dodano starsze silniki benzynowe 2 czerwca 4G54, nowy turbodiesel 2 sierpnia serii 4M40, a także kilka nowych wariantów silnika 6G74. Czwórki rzędowe benzynowe w Pajero 2 są rzadkie i są to przeważnie stare, dobre jednostki 2 kwietnia 4G64 w różnych wersjach. Układ napędowy jest zawsze wtryskiem rozproszonym, niezawodność jest na poziomie jednego z najlepszych silników serii 4G63, w rzeczywistości różni się jedynie średnicą cylindra i skokiem tłoka. W ciężkim SUV moc już nie wystarcza, ale mimo to silnik może przejechać kilkaset tysięcy kilometrów bez poważnych problemów. Niestety samochody wyposażone w tę jednostkę to głównie wersje sprzed pośredniej zmiany stylizacji z 1994 roku. Oznacza to, że są to najstarsze, wysłużone i posiadające tylne zawieszenie resorowe, czyli w zasadzie nie najlepsza opcja. Niezwykle rzadki silnik 2 czerwca 4G54 najczęściej spotykany jest w wersji gaźnikowej w samochodach z lat 1990-1992, a później czasami w wersji z wtryskiem rozproszonym. Uważany jest za fenomenalnie niezawodny i niezniszczalny, ale niestety nie będzie można go przetestować. To prawdziwy rarytas, wręcz legenda, bo to właśnie na tym silniku Mitsubishi po raz pierwszy testowało połączenie elektronicznego wtrysku i turbodoładowania, choć w tej wersji nie było ono montowane w Pajero 2. Tytuł najpopularniejszych silników należy do serii V6 3.06G72 w dwóch postaciach, przed 1997 rokiem, wersja SOK z 12 zaworami i później, również SOK, ale z 24 zaworami. Różnią się także układy zasilania i zapłonu. Silniki 12 zaworowe posiadają układ zapłonowy z cewką i rozdzielaczem, natomiast silniki 24 zaworowe posiadają bardziej tradycyjny moduł zapłonowy. Silniki są wyjątkowo niezawodne, blok jest żeliwny, grupa tłoków jest umiarkowanie konserwatywna.
Pasek rozrządu napędzany jest grubym i wysokiej jakości paskiem. W starszych silnikach problemy często wiążą się ze stopniowym koksowaniem grupy tłoków na skutek wycieków oleju przez uszczelnienia zaworów, ponieważ układ wentylacji skrzyni korbowej jest daleki od doskonałości i wymaga regularnej konserwacji. Jeśli utrzymasz poziom oleju na górnym poziomie, to druga wada w postaci wrażliwości wału korbowego na skutek głodu oleju również nie stanowi problemu, ale do jazdy w terenie zaleca się nawet przekroczenie maksymalnego poziomu przez inny litr. Występują również problemy z kołem pasowym wału korbowego, niestety przy niedokładnym dokręceniu wpustu i zastosowaniu w napędzie rozrządu starej zębatki, wpust zostaje odcięty, a koło pasowe napędu dodatkowych zespołów kręci się na wale. Aby zapobiec takim problemom, zaleca się przy każdej wymianie paska wymieniać śrubę mocującą koło pasowe na nową, a koło zębate wału korbowego przy najmniejszym poluzowaniu. Swoją drogą nie licz na 120 tysięcy kilometrów żywotności paska, w naszych warunkach zaleca się jego wymianę maksymalnie raz na 60-90 tysięcy, obejmującą wymianę wszystkich rolek, sprawdzenie działania napinacza hydraulicznego i wymianę przodu. Uszczelki pokrywy. Układ chłodzenia silnika był początkowo dość słaby i z biegiem lat jego możliwości nie uległy poprawie. Grzejniki łatwo się zatykają, szczególnie w wersjach z klimatyzacją, gdzie kanapka grzejników brudzi się nie tylko od zewnątrz, ale także od wewnątrz. Żywotność pompy jest bardzo skromna, a niezawodność węży również jest wątpliwa. A lepkie sprzęgło z wentylatorem również nie jest wieczne, wentylator po prostu traci łopatki, lepkie sprzęgło nie tylko się zacina, ale czasami zaczyna się ślizgać z powodu utraty oleju. Mocniejsze silniki serii 3,56 G74 początkowo posiadają układ zapłonowy z modułem, bez rozdzielacza, poza tym podobny do serii 6G72. Po 1997 roku można spotkać także wersję do tego silnika o mocy ponad 200 km. S, a w wersji Evolution zainstalowano wersję MIVEC z regulatorami fazy. W japońskich samochodach z późnej produkcji można spotkać nawet wersję silnika GDI, która jest wyposażona w bezpośredni wtrysk pierwszej generacji i której należy unikać ze względu na wilgotną konstrukcję. Diesle reprezentowane są głównie przez starszy silnik 4D56 serii 2 Maja, uważany za niezbyt udaną jednostkę Mitsubishi, oraz nowszy silnik serii 4M40 z pojazdów użytkowych, o pojemności 2,8 litra. Ten ostatni okazał się zauważalnie bardziej niezawodny, ale niestety droższy w przywróceniu. Sprawdzona przez lata konstrukcja okazała się nieodpowiednia do zwiększania mocy. Wersja 99LZ nadal można uważać za stosunkowo mocne, jednak coraz mocniejsze warianty ulegają dużym uszkodzeniom pod długotrwałym obciążeniem, pęknięcia w głowicy cylindrów i bloku cylindrów, zepsute wałki rozrządu, przepalenia cylindrów. Nawet pasek rozrządu w silniku wysokoprężnym 2,5 ma niestabilną żywotność, często pęka podczas dziecięcego przebiegu 30-40 tysięcy kilometrów z powodu problemów ze smarowaniem wałków rozrządu i awarii wahaczy.
Sprzęt paliwowy sprzed 1994 roku uznawano za szczerze zawodny, potem był zauważalnie lepszy, ale nie idealny. Generalnie ma to miejsce wtedy, gdy z czystym sumieniem można powiedzieć jednoznaczne nie. Po 1994 roku w Pajero 2 pojawił się kolejny silnik, jest to 2,8 litrowy silnik 4M40. Ta seria silników wysokoprężnych, w przeciwieństwie do bardzo starego 4D56, ma poważnie wzmocnioną konstrukcję, a w napędzie rozrządu zastosowano dość niezawodny łańcuch. Silnik bez problemu radzi sobie z warunkami, w jakich poddał się stary, dobry 4D56, długotrwała jazda na wysokich obrotach i długotrwałe pełne obciążenie podczas jazdy pod górę i z przyczepą. Jeśli potrzebujesz silnika wysokoprężnego, to już wiesz, jaka będzie jego objętość. Na tym kończę informację o problemach Mitsubishi Pajero 2. Jeśli wiecie więcej lub nie zgadzacie się z tym, co usłyszeliście, czekam na Was w komentarzach.